Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony trener Bimbaj. Bimbaj, co to jest? Przecież już dzisiaj był odcinek. Nie chcemy dwa. Nie chcemy dwa odcinki dziennie. <laughs> Przepraszam, przepraszam, ale to jest taki bonusowy odcinek, słuchajcie. Doszły mnie słuchy, że gdzieś tam ktoś pod komuś dołki kopie, to sam w nie wpada. Doszły mnie słuchy takie. Widzę, że nowy menadżer pojawił się na rynku. Na YouTubie, słuchajcie. Nie byle kto, nie byle kto, bo Darsonic. Ja go do tego trochę zainspirowałem, mówię, Darson, taki masz kanał, wiesz, tam, taki kanał, mówię, kurwa, ty jesteś menadżerem prawdziwym czy nie? On mówi, no trochę jestem, mówię, kurwa, albo się otworzysz, albo nie, albo się zamkniesz, nie? No i z Darsonem doszliśmy do wniosku, ja mu dałem licencję, taką na razie próbną, menadżera, zobaczymy, czy wytrzyma. Także mój skład tak wygląda, natomiast u Darsonika, słuchajcie, kim jest Darson? Darson też ma swój kanał YouTube, też gra we futbol. Może nie tyle, co ja gra, tylko tak czterokrotnie więcej. <laughs> Jak ja mam meczy w sezonie rozegranych, nie wiem, załóżmy z 50, to Darson ma z 250. Także on cały czas streamuje, cały czas walczy o pierwszą dywizję. No i teraz ja go trochę zachęciłem, żeby taki format zrobił jak ja. Piłkarze tylko z formą A w danym tygodniu, bez showtime, bez big time itp. Itd. A od drugiej ligi swoich ulubionych bierze z formą A czy z formą B, prawda? No. I trochę go zachęciłem i on też będzie grał. Darson całkowicie inaczej gra niż ja. Darson no nie gra tak samo jak ja, u mnie to widzicie Kabę, widzicie <laughs> Szomurodowa. Co to jest, co to jest, nie? To są tacy moi zawodnicy. A Darsonik gra inaczej, całkowicie inaczej, inny playstyle, także u niego możecie zobaczyć, jak ci zawodnicy z formą A będą u niego grać, bo na pewno będzie innymi zawodnikami grał, nie? Bo po co będzie grał Kabą? Sorry, Kaba. No, bo po co? Także u niego zobaczycie też na pewno inny playstyle, inne akcje, inny komentarz, inne wszystko. On dopiero zaczyna zabawę, także to też u niego jest sezon pierwszy. A ciebie, jako tutaj gracza we futbol, też może zachęcam do tego, żeby sobie tak pograć. W ogóle z zawodnikami tylko z formą A. No bo zabawa jest mega, słuchajcie. No chyba, że nie lubicie przegrywać, nie? Bo czasem tak jest, że no ktoś nie lubi przegrywać. I się denerwuje, że na przykład Kiwior no, nie dał rady na przykład Romario, nie? Biegowo, na przykład, nie? Taki przykład z dupy. To mi się tylko przypomniało. No ale to trzeba walczyć do końca, do samego końca i tyle, nie? Także słuchajcie, link macie do Darsona, do jego serii w opisie. Zasubskrybujcie chłopaka, bo on ma już ponad 1000 subskrypcji i żeby jego kanał mógł się zmonetyzować, też potrzebuje 4000 godzin w ostatnim roku, żeby zostało obejrzanych.
Ja mówię, włączaj, ja mówię do niego, włączaj mamie, tacie, córce, nie, tam ciotce, włączaj, niech nabijają się, nie? A Bimbaj, ja im włączę, oni zaraz wyłączają, nie? Także może moi widzowie, kończy się u mnie seria, zawsze nie, o 18 jest, może Darsonik zrobi inne godziny, albo o 19 na przykład u niego pogadamy z nim. Darsonik na przykład może, ja odpalam o 18 mój sezon, a jak wy się dzisiaj czasem chcecie, Bimbaj, kurwa, dwa mecze to sobie w dupę włóż, nie? No czasem mam czas na dwa mecze, nie? No to wtedy wchodzicie do Darsonika, o 19 on ma swoją serię, on ma swój komentarz, także on ma swoją drużynę, także no myślę, jak wam mało będzie futbol, no to tam znajdziecie taką przystań. Ja się zapytałem Darsona, jak ta przystań się nazywa? Jak ta przystań się nazywa? Mówi, mimo to jest przystań u Darsona. A. No, także zapraszam, macie link tutaj do jego serii w opisie. Trzymajcie się, dzięki za wsparcie, to jest taki bonusowy tylko odcinek, taki krótki. 4 minuty. A dlaczego mówimy 4? No bo 4 razy 4, 16. Trzymajcie się do jutra, hej.